Trening. Ech. Ach. Ach, dam radę. Ach. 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 Wytrzymam! Aha! Au.
Ten twój trening daje niezły wycisk.
A? Nathan?
Pierwszy raz widzę coś takiego.
No, znam go stamtąd.
A, to tylko bazgroły. Naprawdę coś z tego rozumiesz?
Hmm? No pewnie. Tu jest wytłumaczone, jak zatrzymać strzał.
E, tak?
Mój dziadek to wszystko sam zapisał.
Naprawdę?
O tak. Umarł, zanim się urodziłem, ale był trenerem klubu piłkarskiego Gimnazjum Raymona, więc sądzę, że to jego notes z zapisem specjalnych treningów. Pamiętaj, że królewscy są niesamowicie szybcy i silni, więc jeśli mam zatrzymać ich strzały, muszę najpierw opanować wszystko, co jest w tych zapiskach dziadka.
O kurczę, ty naprawdę chcesz pokonać tych gości.
Aha.
Mm.
A? E, o co chodzi?
Podoba mi się twój styl. Wchodzę w to.
<laughs> Ale fajnie, Nathan, dziękuję ci.
<laughs> Ja już dołączyłem. Na co czekacie, chłopaki?
O?
Kapitanie!
Cześć.
Chłopaki, ja...
Kapitanie! Nic ci się nie stało?
Wiesz, że padniesz z wycieńczenia, zanim w ogóle dojdzie do tego meczu?
<laughs> Nie, nic mi nie będzie.
Wiesz, Mark, że oni obserwowali cię z ukrycia na długo przed moim przyjściem?
O?
Tak sobie pomyślałem, że tobie chyba naprawdę zależy na tym klubie.
No właśnie.
A te twoje metody treningowe od razu, od razu sam się nakręcam do gry, kapitanie!
Kapitanie, ja, ja też chcę spróbować tych twoich niezwykłych metod.
Ja też!
Właśnie ja też chcę!
Możemy wszyscy spróbować?
No, no pewnie, że tak, chłopaki. Będę się czuł zaszczycony. Hurra! Dziękuję wam, jestem szczęśliwy. Trenujmy! Trenujmy! Damy radę, chłopaki!
To już dziś. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić osobę, która zasili nasz skład na ten mecz. Oto Maxwell Carson.
Mówcie mi Max. Wszyscy tak mnie nazywają. Kiedy zobaczyłem ogłoszenie waszego kapitana, pomyślałem, że ten klub pomoże mi zabić nudę.
Zabić nudę? To trzeba było się zapisać na balet.
Ja to traktuję jak wyzwanie. Co prawda nigdy nie grałem w piłkę, ale sądzę, że szybko podłapię zasady.
Zobaczycie, że się dogadacie. Wiem, co mówię.
No ale wciąż mamy tylko dziewięciu zawodników.
Ze mną dziesięciu.
Przepraszam, nie zauważyłem cię.
A właśnie, to Jim Reid też do nas dołączył.
Tak, to ja. To będzie najlepszy sposób, by poinformować wszystkich o moim istnieniu. <laughs>
Królewscy właśnie przybyli.
Powiedz mi, Jude, dlaczego chciałeś zagrać przeciwko tej żałosnej drużynie? Co my tu tak naprawdę robimy?
Możemy tu zobaczyć coś ciekawego.
W jakim sensie?
Wiesz, po prostu miej oczy szeroko otwarte.
Ze wszystkich szkół, które mógł wybrać. To przeznaczenie.
Jestem Mark Evans, kapitan klubu piłkarskiego Gimnazjum Raimona. Dziękujemy za zaproszenie nas do tego ważnego meczu.
To dla nas nowe boisko. Czy pozwolicie nam, żebyśmy się tu chwilę porozgrzewali?
Pewnie, jasne, nie ma sprawy. Co się stało?
On zniknął.
Co on wyprawia? O co chodzi z tymi wygibasami?
Jak mamy grać przeciwko tej drużynie?
Kapitanie!
Nic ci nie jest!
To będzie ciekawe spotkanie! A więc stało się. Nasz pierwszy prawdziwy mecz i gramy z najsilniejszym przeciwnikiem w kraju. Akademią Królewską. Ale oni strzelają. No to już po nas. Oglądajcie kolejny odcinek Jedenastki Inazumy. Królewscy nadchodzą.